Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. W dzisiejszej audycji został zdigitalizowany fragment książki Przewodnik turystyczny. Konkretnie dzisiaj będzie troszeczkę o zającach i o kuropatwach. A co konkretnie? Ośrodek hodowli zwierzyny Mszano zawiera taką ścieżkę edukacyjną właśnie o takiej nazwie, ale najpierw przejdźmy może do początku. W grudniu dwa tysiące trzynastego roku oddano do użytku woliery adaptacyjne i obiekty, które służą do odbudowy populacji zwierzyny drobnej w ramach realizowanego projektu. Ta inwestycja została sfinansowana ze środków Funduszu Leśnego Lasów Państwowych. Właśnie ta wspomniana ścieżka śladami zająca i kuropatwy jest przeznaczona dla najmłodszych i celem jest przekazanie społeczeństwu znaczenie tego ośrodka hodowli zwierzyny Mszano. Teren tego ośrodka Mszano, gdzie się znajduje, to jest obwód łowiecki numer siedemdziesiąt dziewięć. Jest to specjalny ośrodek hodowli zwierząt tworzony na bazie obszaru i obszarów łowieckich wyłączonych z wydzierżawiania. Zajmuje około dziewięć tysięcy hektarów i prawie trzydzieści procent powierzchni stanowią lasy. Jakie są cele tego ośrodka? Po pierwsze, prowadzenie wzorcowego zagospodarowania zwierząt dziko żyjących, również prowadzenie na tym terenie badań naukowych. Hodowla gatunków rodzimych zwierząt łownych w celu zasiedlania łowisk. Tym zajmują się między innymi myśliwi z, z koła łowieckiego. Hodowla zwierząt łownych, w szczególności pożytecznych w biocenozach leśnych, no i prowadzenie szkolenia z zakresu łowiectwa. To są cele ośrodka. Natomiast jaka zwierzyna znajduje się na terenie ośrodka Mszano? Po pierwsze, występują tam dość duże zwierzęta łowne, jelenie, sarny oraz daniele. Można spotkać prawie wszystkie gatunki zwierzyny drobnej. Również zostały zaobserwowane łosie, bobry, a nawet myśliwi zauważyli wilki na tym terenie. W ramach inwentaryzacji wynikło, że ilość kuropatwy i zająca jest na bardzo niskim poziomie i wykazuje tendencję spadkową. Dlatego zainteresowano się właśnie zającem oraz kuropatwą, żeby zwiększyć ilość i żeby była równowaga przywrócona w tym ekosystemie. Kuropatwa zwyczajna, w takim razie na niej się skupmy teraz. Dlaczego jest jej tak niewielka ilość? Po pierwsze, populacja podlega wahaniom w zależności od tego, jaka była zima, jaka konkretnie była ostrość tej zimy oraz pogoda w czerwcu i w lipcu ma znaczenie, ponieważ pisklęta są dość wrażliwe na wychłodzenie i na przemoknięcia. Kuropatwa będzie prowadzić dość skryty tryb życia i jest bardzo płochliwa, stąd ciężko jest ją zaobserwować w środowisku naturalnym. Trzeba być zdecydowanie cierpliwym obserwatorem. Gniazda będzie budować w ciernistych, wśród ciernistych krzewów, dlatego że to ma chronić przed drapieżnikiem. Drapieżnik nie lubi zostać ukłuty przez takie cierniste krzewy, więc nie będzie tam wnikać do środka i zostawi jaja oraz pisklęta w spokoju. Jaki jest problem z ilością kuropatwy? Nie tylko i wyłącznie ze względu na temperaturę wspomnianą, ale również dlatego, że dochodzi do scalenia gruntów oraz niszczenia miedz, czyli miejsc, gdzie te kuropatwy mogą sobie spokojnie żyć, spokojnie bytować. To będzie powodować zmniejszenie ich naturalnego środowiska. No i trzeba się tutaj pochylić nad zwiększeniem tej ilości właśnie miedz i żeby te grunty nie były scalane, żeby miały swoje środowisko naturalne. Również zając szarak jest dość, populacja jest dość w niskiej liczebności i trzeba się również tutaj nad nim pochylić troszeczkę. Co może być powodem, że tego, liczebność tego zająca się zmniejsza? Może to być wprowadzenie u lisów szczepień ochronnych przeciwko wściekliźnie, więc ilość lisów będzie miała wpływ na, na ilość zajęcy. Jeśli dużo lisów, no to w tym momencie one będą dość głodne i będą polować na zające. Również niekorzystny wpływ ma człowiek, mechanizacja rolnictwa czy też koszenie łąk, gdzie stoi środowisko naturalnego przebywania. Likwidacja miedz również przeszkadza zającom, bo one tam również mogą sobie spokojnie bytować i spokojnie przeczekać na przykład tego lisa, który będzie wędrował blisko. Mam nadzieję, że przybliżyłam troszeczkę ścieżkę edukacyjną śladami kuropatwy i zająca. Bardzo dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do widzenia.